Co się dzieje z stepem, ale po pierwsze, co się dzieje na początku obrotu partnerki. Ja się zwracam do mojej prawej stopy ręką prawo, więc jestem ustawiony tak, że jak ona się obraca, to mam dość dużą możliwość mojej rotacji, która się spotyka z jej ruchem, więc wyhamowanie tej rotacji partnerki jest dla niej dużo bardziej miękkie niż jeżeli ja tego nie zrobię. Czyli jeżeli mam ścianę, to ona się spotka ze ścianą, a jeżeli ta ściana się przemieszcza troszkę wolniej tylko, no to to spotkanie będzie dużo przyjemniejsze. No i mamy sobie one and two. Gadaliśmy o tym, żeby tutaj partnerka spokojnie się mogła osadzić i dopiero przyspieszamy i dopiero coś tam jeszcze dalej. No i potem zmieniliśmy troszeczkę moment, który partner wyłapuje. Ja też jestem troszkę w pewnym sensie minimalnie, może bardziej na slocie, nadal obok slotu, ale tak, żeby jednak wyłapać kontakt hop, tutaj z boczkiem partnerki, teraz troszkę wcześniej lewą stroną partnerki z moją prawą, czyli wcześniej wyłapaliśmy na 3 już kontakt z boczkiem, zabieram partnerkę na siebie, kontynuuję jej.
I to jest moment, w którym ja się czuję taka troszkę jakby przytrzymana przez partnera z dwóch stron, dzięki czemu zdecydowanie łatwiej jest skontrolować energię.
Kontynuuję ruch razem z nią, wchodzimy sobie płynnie w kolano, żeby płynnie zawrócić. I 6, rock and go. A w drugą stronę będzie płynnie.
Albo
1, 2, 3 and 4 and 5 and 6, rock and go.
nagrajmy jeszcze te dwie wersje pozostałe, jeśli chodzi o rytm.
1, 2, 3 and 4 and 5, 6 and triple step. Jest troszkę szybciej, więcej energii. Jeśli partner, w drugą stronę, teraz może zróbmy ostatnią wersję, jeśli partner da troszkę więcej rotacji, to nie wiem, w jakim to będzie rytmie, ale można wejść w obrót. A jak nie jesteście w rytmie, no to trzeba sobie poradzić jakimś przerywnikiem i dopiero wejść sobie w rytm dalej.
Nie udawać, że tak miało być.
I mamy inny punkt connection, prostsze choreograficznie, prostsze technicznie, może ciekawsze wizualnie. 1, 2, 3, hop. Tu mam punkt connection, wyhamowuję obrót partnerki, ale żeby to się stało, to dziewczyny, wasza ręka musi iść dość blisko nad waszą ręką w rolling. Inaczej ja będę musiał szukać, a tego nie chcecie, to już wiecie. 1, 2, 3, 4. Jak connection? Aha, w ogóle podstawowej wersji nie zrobiliśmy.
Na drugą stronę.
5 and 6, rock, znaczy nie rock and roll, bo kotwica mogłaby być w podstawowej wersji.
Ale jak już się zna pozostałe.
1 and 2, 3, 4.
Później sobie tego rajdu, z tego rajdu możemy sobie przejść do ducka.
Takie rzeczy ze Skalskimi niemożliwe. Gdzie technika?
W ogóle z tego zium, hop, do stretchu, do wyjścia, a skoro do wyjścia obrotem to do ducka. Może być
Ale zrobiliśmy.
1, 2, 3, zium, wyhamowanie z drugiej strony, płynnie przejście pod rękę, dropik. A jak z dropa wychodzimy, to no, jaki jest krok, każdy widzi. Czyli się z dropa wyjdziecie jak chcecie.
Wychodźcie, jak chcecie.
Wychodźcie jak chcecie. Jeszcze raz. 3, hop. Hop. Ja się staram, żeby tu przekierowanie do tego dropa partnerka miała płynne, czyli ja się muszę zabrać z jej ruchem pod rękę i wrócić. Okej.
Cięcie! Pytania!